Dzisiaj zaklejem, dzisiaj zaklejem, nie moja to wina. Żewódka czysta, żewódka czysta, lepsza jak grażyna. Liter się chłodzi, nas swobodzi. Szwagier przychodzi, coś się wymodzi. Kieliszki stukają, potrawy znikają. Baby, baby wyzywają. No kurwa, menda jedna, już flaszkę chowa, no nie wytrzymie Grażyna, panna, grażyna, panna flaszeczkę już chowa. To ja się wyjął, to ja się wyjął druga mi ładnowa. Liter się chłodzi, nas zoswobodzi. szwagier przychodzi, coś się wymodzi. Kieliszki stukają, potrawy znikają, baby, baby wyzywają. Urwa, co ty myślałeś, że my nie będziemy w święta pić? Chodź w lodu choć chodź w lodu wódeczki już nie mam. To za pazuchą, to za pazuchą szwagier flaszkę trzymał. Liter się chłodzi na zaswobodzi, szwagier przychodzi, coś się wymodzi. Kieliszki stukają, potrawy zlikają baby i baby wyzywają. Liter się chłodzi na zaswobodzi, szwagier przychodzi, coś się wymodzi. Kieliszki stukają, potrawy zlikają baby i baby wyzywają. Kurwa, szwagier, nie bądź miękka, faja, wstawaj. Szwagier już leży, szwagier już leży w pokoiku u mnie. Ręce przy sobie, nogi przy sobie, jakby leżą w trumnie. Liter się chłodzi, na zaswobodzi. Szwagier przychodzi, coś się wymodzi. Kieliszki stukają, potrawy znikają, baby, baby wyzywają. Liter się chłodzi na zasob, swobodzi szwagier, przychodzi coś się wymodzi, kieliszki stukają, potrawy zlikają, baby, baby wyzywają. Liter się chłodzi na zasob, swobodzi szwagier, przychodzi coś się wymodzi, kieliszki stukają, potrawy zlikają, baby, baby wyzywają.